A dzisiaj w naszym studiu pani Marzena Słowińska, trenerka i coach talentów Gallupa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Uczniowie, jeżeli się jeszcze nie zastanawiają, to na pewno niedługo zaczną się zastanawiać nad tym, jaką ścieżkę kariery wybrać, nad tym, jaką szkołę znaleźć sobie i w czym się jest tak naprawdę dobrym. Tutaj pomocny może się okazać test Gallupa. Być może nie wszyscy o nim jeszcze słyszeli, ale na pewno jest to dobry start. Warto jest od tego zacząć, jeżeli przygotowujemy się do nowego kroku w ścieżce tej naszej kariery. Gdzie jeszcze przydatny jest ten test Gallupa i czym on właściwie jest?
Test Gallupa to jest bardzo precyzyjne narzędzie i bardzo proste tak naprawdę do zastosowania od razu, które bada nasze talenty wrodzone, czyli coś, z czym przychodzimy już na świat, o czym też wszędzie się nie mówi, ale bardzo często ludzie właśnie nie robią sobie tego testu, a bardzo naprawdę polecam. Dla kogo jest taki test? Dla właśnie młodych ludzi, którzy właśnie wybierają szkołę, czy też studia, ale też dla ludzi, którzy już są na dalszym etapie rozwoju czy drogi zawodowej, ponieważ może się okazać, że nasze predyspozycje zupełnie nie idą w parze z tym, co my wykonujemy na co dzień. I czasami przychodzą do mnie na konsultacje osoby, które właśnie doświadczają wypalenia zawodowego, czy też nawet depresji, ponieważ czują, że coś nie do końca gra w ich życiu, coś nie do końca jest tam spójne, ale nie wiedzą dokładnie, o co chodzi, tak? I wtedy badają sobie talenty Gallupa. Okazuje się, że tu jest pies pogrzebany, ponieważ na przykład miałam takie osoby, z którymi współpracowałam, które miały czar, i to są talenty, które zdecydowanie do ludzi, a na przykład pracują w biurze jednoosobowym bądź dwuosobowym przy komputerze i nie mają dostępu do ludzi, czyli nie mogą tak naprawdę wyfrunąć, rozłożyć skrzydeł i działać z ludźmi, tylko są jakby no, trochę stłamszone jak ptaszek w klatce.
Czar. Tutaj pani wymieniła jeden z talentów sklasyfikowanych przez Gallupa. Tych talentów jest ponad 30.
Mhm.
No i często nie pokrywają się one z tym, co wyobrażamy sobie pod nazwą talent.
Tak, dokładnie. Instytut Gallupa określił talent jako naturalny wzorzec myślenia, czucia i działania. Czyli to, jak my myślimy, jak działamy i jak czujemy, to jest to, ale test Gallupa, od razu powiem, że to jest właśnie ten pierwszy człon, czyli naturalny wzorzec, bierze się stąd, że my podczas samego testu jest to wykrywane w ciągu 20 sekund, ponieważ tak wygląda też test talentów Gallupa, że jest tam 177 pytań i na każde mamy jedynie 20 sekund na odpowiedź, czyli w te 20 sekund musimy zdążyć przeczytać i odpowiedzieć. My tak naprawdę po zakończeniu testu nie pamiętamy, jakie były pytania, ale test wyłapuje absolutnie ten właśnie naturalny wzorzec myślenia, czucia i działania. Ten pierwszy człon jest bardzo ważny, bo to nie jest testów tak naprawdę przydatności zawodowej czy jakichkolwiek innych jest bardzo dużo na rynku, ale taki test jak talenty Gallupa jest tylko jeden i jest to najbardziej wiarygodny test na świecie, ponieważ bada naturalny wzorzec myślenia, czyli to, z czym przychodzimy, nie to, co mamy już wyuczone, tylko to, co jest naturalne.
To jakie są jeszcze przykłady takich talentów?
Tak naprawdę 34 talenty trzeba jeszcze by podzielić na 4 domeny i tutaj jest największa magia w tym wszystkim się dzieje, ponieważ te domeny to są talenty relacyjne, druga domena to jest talenty strategiczne, trzecia to jest talenty wywierania wpływu i czwarta talenty działania, czyli ktoś, kto jest na przykład strategiczny, a tam są różne talenty, na przykład analityk, na przykład zbieranie, na przykład learner, czy no to są talenty, które zdecydowanie są do myślenia, to jest wizjoner, strateg, więc te talenty potrzebują trochę innego środowiska do wyfrunięcia i do tego, żeby rozłożyć swoje właśnie skrzydła, żeby działać, żeby efektywnie i produktywnie funkcjonować. Potrzebują zupełnie innych talentów, innego środowiska, więc jeżeli takiej osobie strategicznej damy działania związane właśnie z działaniem, może to tak masło maślane, ale jeżeli powierzymy mu jakieś stanowisko związane z typowym działaniem, no to on po prostu nie będzie miał czasu na myślenie, na to, co jest dla niego naturalne, więc będzie troszeczkę zanikał ten talent w jego przypadku. Może nie zanikał dosłownie, ale po prostu nie będzie mógł się rozwinąć. Tak samo osoba, która działa. No nie możemy jej powierzyć takiego stanowiska, w którym będzie musiał myśleć, albo musiałby być relacyjny, albo na przykład wychodzić na scenę i mówić do ludzi, kiedy on jest działający, tak? Więc zazwyczaj ludzie są niedopasowani, z mojego doświadczenia wynika, że są niedopasowani do stanowisk. Rzadko się zdarza, że ktoś naprawdę intuicyjnie faktycznie dobierze sobie swoje stanowisko, czy też swoją firmę, bo czasami ludzie zakładają i są czasem dopasowane te osoby, ale sztuką w tym wszystkim też nie jest tylko odkryć talenty, ale doprowadzić je do postaci mocnych stron. To są też dwa słowa kluczowe, bo talent a mocna strona to trochę co innego. Talent to jest dopiero odkrycie, to jest posiadanie raportu, wiedzieć, co ja mam, ale mocne strony to dopiero jest w momencie, kiedy przekuję świadomą pracą w mocne strony i dopiero ich używam, przynajmniej w 75-80% każdego dnia. To ja wtedy mogę powiedzieć, że ja faktycznie żyję świadomie.
Tutaj też fajnie pani powiedziała jeszcze przed wejściem do studia takie porównanie z Porsche.
Tak, no właśnie, dlatego też zachęcam do pracy nad tymi talentami, bo samo posiadanie talentów i samo posiadanie raportów gdzieś tam w szufladzie w naszej komodzie, to jeszcze nie jest to. Tak naprawdę my powinniśmy używać tych talentów, ponieważ jak nie używamy i nie żyjemy świadomie i nie przekujemy je w mocne strony, to tak jakby posiadać Porsche pod domem i go nie używać, bo nie wiedzieć jak.
Ale talenty ma każdy. Jeszcze to sobie sprecyzujmy.
Talenty ma każdy. Tak, nie ma osoby, która nie posiada talentów, po prostu nie każdy wie, że je ma.
Również przed wejściem do studia powiedziała pani o tym, że z zewnątrz jesteśmy ciągle bombardowani takimi negatywnymi informacjami na swój temat, na temat naszych współpracowników. Tymczasem warto byłoby się skupić na tych stronach pozytywnych.
Tak, dokładnie. Można to bardzo łatwo zobrazować na przykładzie firm, ale to się dzieje tak naprawdę wszędzie. Szukamy luk kompetencyjnych, tego, co mamy gorsze, żeby poprawiać. A tak dokładnie powinno być odwrotnie. Pozytywna psychologia i Donald Clifton, który stworzył w ogóle to badanie, pokazuje i udowadnia i cały czas ten proces trwa, że jest dokładnie odwrotnie, że właśnie powinniśmy skupić się już na tym, co mamy wrodzone, no, naturalnie dobre, i dopiero potem przekuwać to w mocne strony. Dobrym przykładem jest właśnie przykład firm czy liderstwa. Jeżeli w firmach, a to się jeszcze nadal w wielu firmach dzieje, że skupiamy się na słabych stronach pracowników, na lukach kompetencyjnych i szkolimy tych pracowników, podczas gdy okazuje się, że te szkolenia zupełnie nie są dopasowane do tych ludzi. I na przykład można powiedzieć, taki przykład może podam, jak mamy dwóch pracowników i obydwaj nie są zbadani talentami Gallupa, posyłamy na przykład szkolenie z analitycznego myślenia i okazuje się, że jeden świetnie wystrzeli, świetnie się będzie rozwijał, będzie poprawiał swoje wyniki, będzie bardzo efektywny, a drugi będzie nieszczęśliwy, to nie będzie praca jego marzeń, po prostu będzie mało efektywny. Potem można zrobić takim osobom test talentów Gallupa. Okazuje się, że ten pierwszy z fantastycznymi wynikami ma taki talent analityk, a drugi ma go na samym końcu, bo ma na przykład inne zupełnie talenty, czyli nie został dopasowany, nie został też zauważony. Badania pokazują, że obecnie są zatrważające właściwie te wyniki, bo zaangażowanie pracowników jest na poziomie 10%, 90% jest niezaangażowanych pracowników. Natomiast w momencie, kiedy firma skupi się na mocnych stronach pracowników, dopasuje bardziej tych pracowników do stanowisk, to po pierwsze są bardziej lojalni, jest mniejsza rotacja pracowników, zaangażowanie wzrasta do 70%. Więc takie są statystyki.
Wciąż mało się mówi o teście Gallupa. Jak pani myśli, z czego to wynika? Kto o tym teście wie, kto nie wie?
Bardzo dużo firm wie, bardzo dużo osób na wysokich stanowiskach, tak, jak najbardziej. Coraz więcej szkoły są zainteresowane, ponieważ trochę otwiera się. No my mamy trochę zaprzestarzały ten system edukacyjny, nie ukrywam. Taki zaczerpnięty jeszcze z systemu pruskiego, ale na szczęście szkoły się powoli, <laughs> niestety bardzo, bardzo powoli, ale otwierają się na nowe rzeczy. Do mnie też zgłaszają się osoby, przedstawiciele szkół, na przykład nauczyciele, nawet dyrektorzy, żebym przyszła, opowiedziała o testach Gallupa, bo to naprawdę zmienia rzeczywistość. W moim przypadku, jeżeli chodzi o osoby, które ze mną współpracowały, są to różne osoby, zazwyczaj po 30, no bo doświadczają już wypalenia zawodowego, ale zdarzają się już młodzi ludzie, tacy 15, 17, 20-latkowie przychodzą do mnie, żeby już zacząć świadomie podejmować te decyzje. Więc rokowania są, myślę, pomyślne. <laughs>
A co, jeżeli już mamy ten test Gallupa zrobiony, jeżeli już wiemy, jakie mamy talenty, to jak to przekuć w te mocne strony?
No, ja myślę, że tak jak z każdą rzeczą, czy jak nas boli noga, no to idziemy do jakiegoś specjalisty, który nam pomoże jakoś poradzić sobie z tym problemem. Tak samo tutaj powinniśmy zgłosić się, zachęcam do tego, żeby zgłosić się do coacha, do osoby, która ma certyfikat, która jest przygotowana i może nam pomóc jak najszybciej i jak najefektywniej przekuć nasze talenty właśnie w mocne strony.
I na tym musimy już zakończyć. Bardzo dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że w naszym studiu była pani Marzena Słowińska, trenerka i coach testów Gallupa.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.